Winston Churchill. Kiedy słyszymy to nazwisko, od razu mamy przed oczami, no właśnie, co? Symbol oporu, bohatera wojennego. Ale czy na pewno? Czy to jest cała prawda? Bo co jeśli za tym spiżowym pomnikiem kryje się ktoś, no coś, ktoś o wiele bardziej skomplikowany i kontrowersyjny? Dzisiaj zajrzymy za kulisy tego mitu. A naszym przewodnikiem będzie książka Tariqa Alego, Jego czasy i jego zbrodnie. Zobaczymy, co kryje się po tej drugiej stronie medalu. Zacznijmy od czegoś mocnego, od cytatu z tej książki. I uwaga, to nie są słowa jakiegoś historyka czy polityka. To słowa zwykłej kobiety, babci znanego geografa Davida Harveya, wypowiedziane w samym środku wojny. Zgniły drań. Mocne, prawda? To jedno zdanie od razu, z hukiem, burzy ten cały pomnikowy wizerunek. Pokazuje, że, no cóż, że już wtedy dla wielu zwykłych Brytyjczyków Churchill wcale nie był takim kryształowym bohaterem. Myślę, że to doskonały punkt wyjścia do tej opowieści. No dobrze, ale zanim zanurkujemy w te wszystkie kontrowersje, na chwilę się zatrzymajmy. Warto sobie przypomnieć, jakiego Churchilla znamy na co dzień. Tego z podręczników, z filmów, prawda? Ten obraz, który wrył nam się w pamięć.
No właśnie, to jest ten Churchill. Ten z cygarem w zębach, z dłonią uniesioną w geście zwycięstwa. Ten, którego płomienne przemówienia miały dodawać sił Brytyjczykom w ich, jak to mówił, najwspanialszej godzinie. I to wszystko prawda. Ale Tariq Ali w swojej książce stawia tezę, że to tylko fragment układanki, że ten obraz jest nie tylko niekompletny, ale może nawet celowo wygładzony.
Bo właśnie książka Alego sięga o wiele, wiele głębiej. Autor twierdzi, że jeśli chcemy naprawdę zrozumieć Churchilla, to kluczem wcale nie jest II wojna światowa. Kluczem jest wszystko to, co działo się wcześniej. Musimy na niego spojrzeć jak na produkt. Produkt i jednocześnie zagorzałego obrońcę Imperium Brytyjskiego.
Spójrzmy na tę oś czasu, ona mówi sama za siebie. Już od samego początku kariery, Kuba, Indie, Sudan, potem wojna w Afryce Południowej. Aż w końcu kluczowe stanowiska w rządzie, ale jakie? Podsekretarz w Ministerstwie Kolonii, potem minister kolonii. Właściwie cała jego wczesna droga polityczna to służba imperium. I to tam, w ogniu tych wszystkich kolonialnych wojen i konfliktów, kształtował się jego światopogląd, a co za tym idzie, jak twierdzi autor książki, jego bardzo konkretne przekonania na temat ras.
A to, co widzimy teraz, ten cytat przytoczony w książce, cóż, on nie pozostawia złudzeń. To jest właściwie otwarte wyznanie wiary w istnienie ras lepszych i gorszych. Według autora książki to nie była jakoś tam luźna opinia rzucona przy okazji. Nie, to był fundament. Fundament, na którym Churchill opierał całą swoją politykę imperialną. To było dla niego usprawiedliwienie brytyjskiej dominacji nad innymi. Tariq Ali w swojej książce nie owija w bawełnę. Nazywa tę ideologię wprost biała supremacja. I podkreśla, że to nie był jakiś margines jego poglądów, to był sam rdzeń, samo centrum jego światopoglądu.
A co najciekawsze, ten sposób myślenia, który ukształtował się gdzieś daleko w koloniach, już za chwilę miał zostać przez Churchilla zastosowany, znacznie bliżej domu, w samej Wielkiej Brytanii.
No właśnie, bo ten imperialny sposób myślenia wcale nie zatrzymywał się na granicach imperium. Książka stawia bardzo mocną tezę. Kiedy Churchill patrzył na strajkujących brytyjskich górników czy robotników, to w gruncie rzeczy widział to samo, co w zbuntowanych mieszkańcach kolonii. Widział wroga, którego trzeba przeskromić.
I to jest jedno z najcięższych oskarżeń, jakie Ali wysuwa w swojej książce. Że Churchill nie wahał się używać siły. I to nie przeciwko zewnętrznemu wrogowi, ale przeciwko własnym obywatelom, przeciwko robotnikom. I to właśnie te decyzje, te działania miały zrodzić w całych społecznościach robotniczych, cóż, nienawiść. Nienawiść tak głęboką, że przetrwała nawet jego największe wojenne triumfy.
A pierwszy wielki test tej postawy przyszedł w roku 1910. Mowa o niesławnych wydarzeniach w Tonypandy w Walii. Churchill, jako minister spraw wewnętrznych, zrobił coś, co wstrząsnęło wieloma. Wysłał wojsko przeciwko strajkującym górnikom. I chociaż ostatecznie żołnierze nie otworzyli ognia, to sam fakt ich obecności, ta demonstracja siły państwa przeciwko własnym obywatelom, to zapadło w pamięć Walijczyków na zawsze. Od tamtej pory, dla wielu z nich, Churchill był po prostu wrogiem.
Ale prawdziwa, wielka konfrontacja miała dopiero nadejść. Rok 1926, strajk generalny, który dosłownie sparaliżował Wielką Brytanię. W książce Alego rozdział poświęcony tym wydarzeniom ma bardzo wymowny tytuł 9 dni w maju. I zgadnijmy, kto stał w samym centrum tego politycznego huraganu. Oczywiście Winston Churchill. I odegrał w nim jak zwykle bardzo twardą, bezkompromisową rolę.
Właśnie. Szkocja, Walia, północna Anglia. To nie przypadek, że właśnie w tych regionach niechęć do Churchilla była najsilniejsza. Bo jak twierdzi Ali, on nie patrzył na strajkujących jak na współobywateli, którzy walczą o swoje prawa, o lepsze życie. Nie. On widział w nich wroga wewnętrznego, kogoś, którego trzeba po prostu złamać. I ta postawa, ta bezwzględność sprawiła, że nienawiść do niego w tych miejscach była przekazywana z ojca na syna, z pokolenia na pokolenie. Stała się niemal częścią lokalnej tożsamości.
No dobrze, a co z tym najsłynniejszym okresem? Co z II wojną światową, z jego najwspanialszą godziną? Spróbujmy spojrzeć na ten czas jeszcze raz, ale właśnie przez te krytyczne okulary, które zakłada nam autor książki.
Słyszymy te wielkie słowa: wojna podjęta w obronie najwyższych zasad religii, moralności i prawa. Brzmi wspaniale, prawda? Ale książka Alego stawia tu jedno, bardzo proste, ale jednocześnie strasznie niewygodne pytanie. Dla kogo były te zasady? Czy te najwyższe zasady obejmowały też setki milionów ludzi żyjących pod brytyjskim panowaniem w Indiach, w Afryce, na całym świecie?
5 milionów. Zatrzymajmy się na chwilę przy tej liczbie. Spróbujmy ją sobie w ogóle wyobrazić. Tyle, szacunkowo, osób zmarło podczas wielkiej klęski głodu w Bengalu w 1943 roku, w środku wojny.
A książka stawia druzgocącą tezę, łączy tę tragedię bezpośrednio z decyzjami, a właściwie z brakiem decyzji Winstona Churchilla. Autor pisze wprost, premier, który tak bohatersko walczył o wolność Europy, miał jednocześnie odmawiać wysłania zapasów żywności do umierającej z głodu kolonii brytyjskiej. I tu dochodzimy do czegoś, co wygląda na fundamentalny paradoks. Książka to bardzo mocno podkreśla. Mamy człowieka, który jest twarzą walki z faszystowską tyranią w Europie, a jednocześnie ten sam człowiek w tym samym czasie z całą mocą zwalcza jakiekolwiek dążenia do wolności i niepodległości w Indiach. Co więcej, jego polityka, jak czytamy, nie tylko opóźniała odzyskanie niepodległości, ale wręcz pogłębiała wewnętrzne konflikty w Indiach. Konflikty, które już wkrótce miały wybuchnąć z tragiczną siłą.
Ten cytat jest po prostu genialny. Ludzie czuli, że gdyby wybrali Churchilla, zmusiłby ich do robienia brzuszków. To jest doskonałe podsumowanie tego, dlaczego wielki, zwycięski wódz zaraz po wygranej wojnie poniósł absolutnie miażdżącą klęskę w wyborach. Jak twierdzi autor, Brytyjczycy byli mu wdzięczni za wygranie wojny, ale bali się go jako lidera na czas pokoju. Pamiętali jego autorytarne zapędy, pamiętali, jak traktował robotników i po prostu nie chcieli go na czele państwa.
No i co nam z tego wszystkiego zostaje? Mamy właściwie dwie kompletnie różne historie o tej samej osobie. Z jednej strony bohater, z drugiej ktoś, kogo autor nazywa zbrodniarzem. Jak to w ogóle można pogodzić? Jak połączyć te dwie spuścizny? I to jest, tak myślę, to najważniejsze pytanie, jakie stawia ta książka.
Tutaj mamy to zestawione czarno na białym. Dwa oblicza Winstona Churchilla. Po jednej stronie ta popularna narracja, symbol buntu, zbawca Wielkiej Brytanii. A po drugiej to, co wyłania się z książki Alego, imperialny watażka, wróg klasy robotniczej, zwolennik białej supremacji. Dwa światy, jedna postać. I ostatecznie, jak sugeruje autor, w tym wszystkim nie chodzi wcale o to, żeby teraz biec i burzyć wszystkie pomniki Churchilla. Nie, chodzi o coś znacznie trudniejszego. O próbę uczciwego spojrzenia na historię. O odrzucenie tego prostego, czarno-białego mitu. I przyjęcie do wiadomości pełnego obrazu. Obrazu, który jest skomplikowany, często niewygodny, obrazu człowieka, który był zdolny do absolutnej wielkości i jednocześnie do strasznego okrucieństwa.
I właśnie z tym pytaniem na koniec zostajemy. Jak właściwie historia powinna pamiętać takie postacie? Czy w ogóle da się kogoś uznać jednocześnie za bohatera i zbrodniarza? Czy zawsze musimy wybierać jedną, jedyną słuszną narrację? A może nasza pamięć historyczna jest w stanie unieść ciężar takich bolesnych sprzeczności? To pytanie, jak się zdaje, dotyczy nie tylko Churchilla, ale wielu, wielu postaci z kart historii.